Siema widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj będę wbijał pucharki na Berrym, ale z utrudnieniami. Ale zanim to, zostawcie suba, lajka, bo lecimy po 50 subów, a bardzo mało brakuje, więc nowych oglądających bym bardzo o to prosił. Słuchajcie widzowie, więc mamy tutaj koło fortuny, no i kręcę. Okej, więc mamy odwrócone sterowanie. Okej, widzowie, więc edycja sterowania. Dobra, no i mamy. Słuchajcie widzowie, jestem już. O nie, tak się chodzi. Dobra, spróbuję tu coś rozwalić. Chodź. Tak. Okej. Dobra, ciężko jest. O nie, ja muszę uciekać. Aj, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, okej. Trafili się chyba dosyć, mi się wydaje. Nie jakoś super mocni gracze. Ale... Okej, spróbujemy zebrać to. Tak. No nie, ja chciałem chodzić. Ja chcę chodzić, ja chcę chodzić. Dobra, okej. Lecimy. O nie, ja chcę uciekać. Aj. No to następne utrudnienia. O nie. Jeszcze raz. Jak będzie znowu odwrócone sterowanie. Okej, tu mamy tylko chodzenie. Dobra widzowie, więc zaczynam grać. Dobra widzowie, więc nie mogę atakować, więc może sobie tutaj poczekam, że on zbierze te kostki. O! Dobra. Raczej ja tam wolę nie podchodzić. Oho, darmowy power cube. A nie, to jest ten Brock. Dobra. O nie. 200 HP.
Okej, to pójdźmy może bardziej na środek. O, tu mamy Willow, ale Willow ja nie mogę zaatakować, bo mogę tylko chodzić. Okej, to jest misiek Nity. I ja mam pomysł. Idę z tym miśkiem. Aj, niestety już chyba postawiła nowego. O, jest. Aha, jest wielkie starcie. No to nie zrobię tego, co chciałem zrobić. Ale mogę znaleźć tą Nitę. Może strefa ją jakoś. Dobra. Próbuję ją tu zaciągnąć. Z misiek Nity. Przejdę przez strefkę. O, okej. I trzeba tak zrobić chyba parę kółek, żeby tego misia się pozbyć. Bo żebym ja siebie nie pozbył. Okej. Misia się pozbyłem. Dobra, i teraz jest tutaj Nita. I teraz. A, okej. Dobra. To czemu ja się zatrzymałem? Aj, niestety, no ale mi się wydaje, że raczej nie było szans na wygranie tego. No i następne utrudnienia. Słuchajcie widzowie, no to kręcę. I co będzie? Okej, czyli nie mogę zbierać Power Cubesów. Dobrze, okej. No to mogę atakować, ale tam będzie ten Colt chciał iść po tego cube'a. Okej, 900. A tu wejdzie? Tu jest? Bo uciekł. Tak, on tam jest. O nie, gaz. Tam jest ten Colt. Aha. Oj, niestety. Dobra, widzowie, ja już zakręciłem. I co wypadnie?
Okej, aha. Odwrócone sterowanie wypadło, ale to już było. I została nam tylko gra bez ulta. Więc gra bez ulta. Dobra, widzowie. Okej, tam był nawet jakiś legendarny. I tutaj mamy Poco. I ała, ała, ała. Power Cubesy mogę zbierać. Więc przydałoby się jakąś skrzynkę znaleźć. Okej, tutaj nikogo nie ma, nie ma. O, tam, ten raz. Okej, pokonałem go. Jak ktoś gra Berrym, to mam takiego tipa, pro tipa, żeby... Nie, nie chcę się teamować. Żeby jak zada się obrażenia, to postawić sobie lody i w nie wejść, albo nawet do strefy i wejść w te lody, bo wtedy się ult ładuje. I nie dość, że się leczy, to jeszcze się ładuje szybciej ult. O, okej. Aj. Nie mogłem użyć ulta, <laughs> więc nie mogłem stamtąd wyjść. Ale tak. No to to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie suba, łapkę. No i pa.